O nie! Jakiś zły gościu mnie porwał, chyba jestem u niego w brzuchu, zjadł mnie! O! Widzowie, spójrzcie, gdzie ja dzisiaj jestem, w K F C. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię K F C. Widzicie tego burgerka u góry, ale bym... Ej, patrzcie, co tu się stało w ogóle. My jesteśmy w K F C, a u góry jest burger z McDonalda, frytki z McDonalda, cola z McDonalda. Nie wiem, co tu się wydarzyło w tym momencie. A ze mną dzisiaj na odcineczku jest Przemek, także siemanko Przemek, przywitamy się z Przemkiem.
Siemanko, siemanko.
Siemano, siemano. I, i my dzisiaj będziemy musieli opuścić jak najszybciej to K F C, pomimo tego, że ja bardzo lubię K F C. Ja tutaj nic złego, widzowie, nie zrobiłem. A patrzcie, jak tutaj wygląda. Drzwi są zabite dechami. To naprawdę wygląda groźnie. Stoły są jakieś poprzewracane, także widzowie, oglądajcie ten odcinek koniecznie do końca. Zostawcie już łapeczkę w górę i, i teraz tak, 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 teraz zostaw łapeczkę w górę, a my oglądamy, zobaczymy, co się stało w ogóle w tym K F C. Może tu się stało coś naprawdę złego, spróbujemy, nie wiem, rozwiązać tą zagadkę. Może coś, nie wiem, złego tam nas czeka na końcu, nie wiem, nie wiem. Także Przemek, chodź, idziemy sprawdzać, co się tam dzieje. Chyba tutaj mamy skakać po stołach, ale tu można... Nie, myślałem, że można szczytować, wiesz, ale nie idzie.
Nie dogonisz mnie, haha.
Patrz, kupię za robuxy skipnięcie poziomu i cię dogonię. Patrzcie Przemka, nie?
O nie, o nie, o nie.
Patrzcie Przemka, co chłop robi, nie? Patrzcie, pyk, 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 pyk. Pyk. <laughs> Przemek, dogoniłem cię.
O nie, uciekamy, uciekamy.
Dogoniłem cię, Przemek. A nie!
A, uciekam, uciekam.
Ej, tu jest, to jest sosy musztardowe, jakieś keczupy, majonezy, widzisz to, Przemek?
Widzę, widzę, ja już jestem na następnym.
Ja nie mogę tego przeskoczyć, ja jestem jakimś dziwnym gościem, bo nie mogę tego... Okej, dobra, cyk. Ej, nie no, czemu nie mogę?
Czekam na ciebie.
Ej, to jest dopiero, widzowie, drugi, drugi, druga część tego jakby... Nie wiem, ej, no nie mogę tego przeskoczyć. Jak ty to zrobiłeś, Przemek?
Nie wiem, magia. Udało mi się.
Magia, no ej, górą może mam skakać po tym... Nie, jednak nie, dobra, nie wiem, dobra. Widzowie, teraz full focus, uda mi się teraz. Nie, dobra, nie wiem, co mam zrobić. Dobra, teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, do... Nie! Czemu? Przy ostatnim! Jak to jest możliwe? To niemożliwe, dobra, teraz ja się wkurzyłem, nie, teraz musi... O, udało się, dobra, w końcu. Je, teraz otwierają się jakieś dziwne...
Dobra.
Ej, to są frytki?
A wiesz, że ja ci pokażę cheata?
Yy, nie wiem, dobra, cita.
Ja zcheatuję, zobacz.
Pierwsze tu.
Ja spróbuję, a zobacz, patrz, nie ruszaj się.
No, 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 dawaj, patrzcie, co Przemek robi.
Patrz, patrz teraz.
Patrzcie, widzowie, co robi Przemek, no co?
Patrz, patrz.
No pierwsze, no.
Patrz. O nie.
No i spadłeś i co?
<laughs> Udało się.
<laughs> A co ty chciałeś zrobić?
O nie. Nie, bo można ustawić coś takiego jak click to move i że można się poruszać, ale to nie działa niestety.
A, ty jesteś cwany lisek.
Ale jeszcze, ale znam drugiego, znam drugiego cheata jeszcze.
Dobra, nie, nie, słuchajcie, nie słuchamy Przemka, Przemek oszukuje.
A.
My tak nie gramy w tą grę. Pierwsze jest prawe, potem jest lewe, potem jest lewe. Dobra, przeszliśmy sobie frytki. To wygląda w ogóle jak jakaś frytownica, może te frytki są w oleju. Tu widzimy jakieś chyba kurczaki. Ej, widzowie, dajcie znać, co najbardziej lubicie, ro, lubicie w ogóle. Ej, to jest naprawdę trudne. Nie mogę tutaj doskoczyć.
No.
Ej, co tu jest grane? To są Ej, jak to jest?
Hyc.
Nie wiem, nie wiem, dobra.
Hyc.
To jest serio. Widzowie, muszę się skupić na chwilę. Możecie też wbijać na naszą grupę Robloxową, oczywiście po odcineczku, nie teraz. Teraz nie wbijajcie na grupę, tylko po odcinku. Możecie wejść na grupę, pierwszy link w opisie. Robimy najlepszą społeczność Robloxową, także okej, dobra, ja przeszedłem już te kurczaki.
Ekipa Micha.
Przemo, gdzie ty jesteś w ogóle? Ja cię nigdzie nie widzę, ej.
Ja jestem na jakiś... A, na kurczaka już przeszedłeś kurczaki?
A ja przeszedłem kurczaki, teraz skaczę po jakichś zgniłych burgerach.
O.
Nie wiem, czy to z McDonalda, czy z K F C. No bo widzowie, na początku widzieliście, co tam było, nie? My niby jesteśmy w K F C, a u góry wiszą plakaty z jakiegoś McDonalda. Nie wiem, nie wiem, co tam się stało, ale okej.
O nie.
Ej, tu się w ogóle wylewa jakiś olej. Co się stało z tym K F C, Przemek?
Ten K F C chyba potrzebuje naprawy.
To jest ten K F C <laughs> chyba potrzebuje naprawy dokładnie, albo jest jakiś, nie wiem, może opuszczony, może coś tutaj się stało. Zobaczymy, widzowie, może później rozwiąże się nam ta zagadka. Jesteśmy teraz na jakichś frytkach. Ten frytek jest jakiś taki, nie wiem, zmutowany, powiedzmy, jest taki, nie wiem. O, ale cheat.
Jak ci się udało to przejść? Jak ci się to udało przejść?
<laughs> Nie powiem ci. Ty mi też nie chciałeś powiedzieć, ja ci teraz też nie powiem.
O nie. O, udało mi się.
Gdzie ty jesteś? A, udało ci się, no.
Super.
Ej, dobra, ja tu sobie skaczę.
A, super.
Ej, widzowie, gdzie ja mam iść? Aha, dobra, tam. Muszę sobie przeskoczyć. Ej, tu są nuggetsy z McDonalda, to jest oszukane, przecież to nie jest K F C. Widzowie, co tu się dzieje? Do, ej, a rzeczywiście, może na końcu się okaże, jak dojdziemy na sam koniec.
O nie, nie da się.
O nie, jakiś zły gościu mnie porwał, chyba jestem u niego w brzuchu, zjadł mnie! O, w buzi jakie żółte zęby ma w ogóle, widzicie to?
Uwaga, ratuję cię. Idę do ciebie.
No dawaj, Przemo, po, pomóż mi, o, chyba ten gość ma tu jakieś dziwne żółte zęby. Widzowie, wiecie co? Musicie koniecznie oglądać ten odcineczek do końca, bo za chwilę coś tak czuję, że się wyjaśni, dlaczego to K F C jest pomieszane z McDonaldem, nie? Bo tu musiało się naprawdę stać coś złego. Teraz brzuchol wielki mnie zjadł, także nie wiem. Dobra, widzowie, patrzcie, Przemek już do mnie jest, Szczurek też jest u mnie, także dobra, lecimy zobaczyć na dole, co się tu dalej dzieje.
Okej, jest. Lecimy.
Ja sobie, patrzcie, i zobaczymy.
O, zjeżdżamy.
<laughs> Patrzcie, a nie, nie wpadł, ale ty jesteś...
O, i jesteśmy.
Ej, patrzcie, to jest żołądek, to jest najlepsza część tej gry. Widzimy, co gościu zjadł. Patrz, to chłop jadł, rybek chłop jadł, widzisz?
A skąd tu się ryba wzięła? K F C ryba.
Nie wiem, on jest w ogóle w K F C, a tu ryby są jakieś dziwne.
<laughs>
Też spadłeś, widzę. Okej, nie wiem.
No, niestety.
Ej, skipujemy poziomy, żeby Przemek nie widział, cicho. Patrz, patrz.
O nie.
Przemek nie widzi, patrzcie, co robimy.
O nie, o nie.
Wydajemy robuxiki. Przemek, gdzie ty jesteś? Co ty, gdzie ty? A tam już jest Przemek w ogóle, co za chłop, nie? Ej, jak to jest przejść? To, to jest możliwe do przejścia?
O.
Ale tu się źle skacze, Przemek. Ci też się tak źle skacze?
Jest, jest, udało się.
Jest, ja też, ale <laughs> przyfarciłem na sam...
O.
O nie! Wow!
Jest, o, prawie.
Ja, teraz, teraz!
A, bo tu trzeba w środek, idealnie.
Jest! Tak, idealnie. Tak, udało mi się, <laughs> dobra, idziemy, udało mi się, a Przemek tam gdzieś jest u góry.
O, mamy te. A.
Dobra, jesteśmy w jakimś dziwnym, naprawdę dziwnym miejscu, tu są kości, <laughs> nie wiem. A, ej, co jest grane? Ten gościu może jadł K F C z kościami razem, kurczaki jadł z kościami.
Chyba był bardzo głodny.
Chyba był bardzo głodny, widzowie, albo nie miał, nie wiem, może nie miał tylu pieniędzy, żeby zamówić sobie coś więcej i zjadł kości jeszcze dodatkowo, no nie wiem, <laughs> nie mam pomysłu na to. Ej, jak to się przechodzi? Aha, muszę skakać po tych, tych, tak?
A.
No ja już na ciebie czekam. Zobaczymy, czy mnie dogonisz. Pa, pa.
Ej, jak tu jest... Nie mogę przejść. Jak ty to zrobiłeś? Dobra, patrzcie, Przemek nie widzi, nie?
No.
Przemek nie widzi, co się dzieje, nie? On nie widzi, to co robimy? Wydajemy robuxy. A co innego można robić? Wydajemy dużo robuxów. Najwyżej sobie doładujemy te robuxy, nic się nie martwimy o to. Ej, wiesz co, Przemek, ja nie chcę mówić, gdzie my teraz jesteśmy, ale te brązowe, dziwne placki w brązowym czymś nie wyglądają za ciekawie.
No.
Ja nie chcę głośno mówić, widzowie, domyślcie się, gdzie my możemy być.
No to
Hmm.
powiem ci, że ja już jestem w kanale.
O nie, ej, dobra, Przemek, czekaj na mnie, czemu ty mi uciekasz?
Bo
Ja tu, nie wiem, nie mogę, nie mogę tego przejść.
czekam, czekam.
Znowu, dobra, skaczemy, raz. Ej, widzowie, to jest oszukane. Zaraz kupimy sobie magiczny dywan normalnie, nie? Żeby móc to przejść, dobra. Jeden skok. Jeden skok, widzowie, patrzcie, udaje mi się jakaś dziwna rzecz tu przeskoczyć. O, mam, mam, jest! Tak, udało się, jesteśmy. E, widzieliście, skąd ja mu wyszedłem? Nie, ja tego nie widziałem, naprawdę, fuj. To jest obrzydliwe, nie? Wchodzimy tutaj, co to kurczak w ogóle robił w tym? Nie mam bladego pojęcia. Dobra, ej, jesteśmy.
O ja, o ja, ale tu jest...
Co? Co jest, Przemek?
O, glitcha znalazłem. Glitcha, glitcha, o!
Czego, co?
Parówkowy człowiek, parówkowy człowiek jest na zewnątrz.
Ej, czekaj, ja chcę też zobaczyć.
<laughs>
Przemek, czekaj na mnie. Jakie mam tutaj to przejść dalej? Nie wiem, jestem...
Nie wiedziałem o tym, ale musisz tutaj.
Jestem... Ej, tu jest jakaś...
Zobacz, gdzie ja jestem, a gdzie ty tutaj?
Tu jest jakaś wajcha, ja nie wiem, gdzie ja mam iść. Gdzie ty jesteś?
Tutaj, tutaj.
A co tam robisz?
Zobacz, chodź tu do góry.
Patrzcie, dobra, jestem, jestem, patrz, Przemek, co tam jest widoczne, nie wiem. Jak to?
Musisz tak się, jak musisz tak podejść blisko i żeby kamerę odsunąć do tyłu.
Ej, nie widzę, widzowie, nie widzę.
O, dajesz, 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 dajesz. O, prawie.
Nie widzę.
<laughs>
Dobra, nieważne, Przemek mnie oszukuje, ja stąd spadam na dół, on coś tutaj chyba ściemnia, musimy jak najszybciej się stąd wydostać. Widzicie, co Przemek ma w głowie? Nic, nic nie widział, nie? Widzowie, nikt nic nie widział, nie? Nikt nic nie widzi. Ej, dobra, dobra, patrzcie, tam jest Przemek w ogóle, nie wiem. Przemek, gdzie ty idziesz?
Ej, jak ty to się tam dostałeś?
A, widzisz, ja mam teleporty, magiczne sztuczki tutaj. Skacz... O, to jest, to jest...
O nie, zamkła się, muszę znowu.
To jest... <laughs> Zamkła mu się w ogóle. Widzowie, to jest moja ulubiona część jakiegokolwiek parkura. Skakanie sobie po takim czymś. A ja naprawdę mam już nadzieję, że niedługo stąd wyjdziemy, bo... O, tak, tu jest raj. A nie, to nie jest raj, bo to są chyba zgniłe burgery. To nie jest nic dobrego.
O, to chyba źle.
Fuj, bo tu są jakieś worki na śmieci i, i, i burgery zielone. Nie wiem. Przemek, chodź do mnie na spokojnie, bo zanim ja te burgery przeskoczę, to minie sto lat, bo już widzę, że mam z tym kłopot. Także na spokojnie, Przemo.
Hops, hops, hop,
Hops, hops, hops. O, udało się.
hops.
Ej, dobra, patrzcie, widzowie, robimy magiczną rzecz, nie? Tam jest kosz, nie? I wy w tym czasie zostawiacie subskrypcję na tym kanale, oczywiście z dzwoneczkiem, a my wskakujemy na trzy, dwa, jeden do tego kosza, także ciekawe, co tam będzie.
Mhm.
To jest teraz ten czas, na trzy, dwa, jeden i, i, i hop, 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 hop.
Dwa, jeden.
Uuu, i co?
Skakujemy.
Co?
I jesteśmy teraz tu.
Jestem w śmietniku. Ej, to jest mega dziwne. W ogóle, czemu ktoś wyrzuca całe jedzenie? Widzisz, to nie otwarta, a nie otwarta. Ej, to się obraca!
Kręcą się te.
To się obraca! Nie!
Jest, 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 jest.
Jest! Jest! <laughs> Ale widzieliście, jak to się dziwnie obracało?
Udało się.
O nie, ej, ja myślałem, że to już jest wyjście, a widzowie, widzicie, tu jakieś dalej są dziwne lasery. Okej, dobra, przechodzimy to jednym ciągiem, nic, w ogóle bez żadnej skuchy. Zero. Ja... Ej, to jest nie fair. Ta pizza nie jest w McDonaldzie dostępna, ona chyba się jakiś, z jakimś Pizza Hutem połączyła czy coś, nie wiem, nie wiem.
Chyba tak, dokładnie.
Ale widzowie, to naprawdę ja muszę wam coś powiedzieć bardzo ważnego. To jest mega, mega dziwne, bo spójrzcie, mamy tutaj McDonalda, jesteśmy w K F C w ogóle, mamy McDonalda, teraz mamy jakąś dziwną pizzę. No, nie wiem, coś tu jest ewidentnie nie tak, musimy rozwikłać tę straszną zagadkę. Przemek w ogóle, patrzcie, Przemek nie widzi, gdzie ja poszedłem, zrobię mu numer, patrz.
Widzę, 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 ja cię tam widzę.
Nie widzisz mnie, Przemo, gdzie? A nie widzi mnie, <laughs> patrzcie, goni mnie. Ja myślałem, że on nie, się nie skapnie, że ej, Przemek, tu jest jakiś labirynt. Wejdź, wejdź w to pierwsze przejście, okej? Ja idę w drugie.
Dobra.
Zobaczymy, gdzie tu uciec. Ej, nie wiem, yy, chyba źle. Dobra, to jest ślepa, ślepa zaułeczka.
Wyszedłem, wyszedłem.
Wyszedłeś?
A ja wyszedłem, no, <laughs> dobrze powiedziałeś.
Dobra, ej, Przemek, dobra, idziemy za Przemkiem, nie? Dobra. Yy, tu, tu. Ej, serio, wyszedłeś? Ale skąd wyszedłeś?
No to właśnie, i tu jesteśmy.
Tak, to jest koniec? To jest koniec? Udało nam się? Wyszliśmy z K F C, widzowie, patrzcie!
Tak, udało się.
Tak! Ej, czemu ja tak wolno biegam? Ej! O, widzowie, patrzcie, udało nam się, patrzcie, tu w ogóle jest gostek, to chyba z McDonalda jest, a tu jest K F C, ja nie wiem, co tu się stało.
Super.
Myśl, o, patrz, to tu jest jakieś tylne drzwi?
Co tu jest?
Patrzcie, widzowie, odkryliśmy jakieś tajne przejście, magiczne przejście.
O, tajemne przejście.
Wow, ale tu jest fajnie, udało nam się sekretne przejście odkryć. A tutaj jest coś kolejnego.
Dostaliśmy osiągnięcie. Osiągnięcie dostaliśmy, super.
Ej, tu jest jakieś, nie wiem, cofnąłem się, ja chcę stąd wyjść. Ej, ja chcę stąd wyjść. Nie, znowu utkwiłem w jakimś dziwnym...
Nie da się.
Dobra, ej, mogę tu ten przejść? Okej, dobra, widzowie, udało mi się stąd wydostać już. Myślałem, że stało się coś strasznego. Dobra, widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie oczywiście subskrypcję na tym kanale, zostawcie suba, tak, zostawcie subika najlepiej z dzwoneczkiem. Wbijamy pięć tysięcy subskrypcji. Także do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, mordeczki. My lecimy, nie wiem, o, tam jest jakiś, patrzcie, tam jest znowu jakiś magiczny tunel, także ja wchodzę w ten tunel, zobaczymy, co się stanie.
Idziemy.
A wy trzymajcie się, pamiętajcie o jutrzejszym odcinku. Na razie, siemaneczko. O, jednak nie!
O, co tu jest?
Patrzcie, patrzcie! Tu jest jakiś tajny win!
You win!
Ej, teraz dopiero wygraliśmy mapę, widzowie. Ja myślałem, że to był koniec, a to jednak nie był koniec, także ubierzemy sobie jeszcze magiczny hełm kuraka. Jesteśmy mistrzami tej gry, bo udało nam się ją przejść. Tymczasem trzymajcie się, siemaneczko, Elowina.